Tak Krzysztof Krawczyk walczy z koronawirusem. Horyzont wzywa Krzysztof Krawczyk i jego Horyzont. Najbardziej osobista płyta. Do sieci właśnie trafił tytułowy singel z nadchodzącej płyty, Horyzont, Krzysztofa Krawczyka, który w ten sposób zapowiada pożegnanie ze sceną. Album Horyzont, premiera w piątek 23 października, zapowiadany jest jako najbardziej osobista płyta w dorobku Krzysztofa Krawczyka. Horyzont wzywa za swój brzeg, do niego ciągle podążamy, jedyna droga, jeden cel, idziemy wciąż i wciąż czekamy, śpiewa wokalista w tytułowym utworze. Do sieci właśnie trafiło tekstowe wideo do tego singla. Myśl tej piosenki towarzyszyła mnie i mojej ekipie twórczej przez 3 lata pracy nad tą płytą. Targały nami różne przeczucia, jakby coś wisiało w powietrzu. I stało się. Nastała epidemia, lecz zdążyliśmy z tą płytą. Chcemy COVID-19 pokonać nadzieją, która tli się w treści tej płyty, tak o piosence mówi Krzysztof Krawczyk. Wspomina też moment, kiedy poznał Macieja Świtońskiego, autora singla. 28 czerwca 1988 roku, byłem blisko przekroczenia horyzontu życia. Wjechałem moim autem na drzewo pod Buszkowem. Ja i mój syn zostaliśmy zabrani nieprzytomni przez karetkę do szpitala w Bydgoszczy. Na ostrym dyżurze ratował mi życie młody lekarz Maciej Świtoński. A potem wraz ze swoim ojcem walczyli o moje zdrowie i postawili mnie na nogi, opowiada. Życie pisze nieprawdopodobne scenariusze. Otóż młody lekarz, który miał dyżur tego fatalnego dnia, zanim został lekarzem, skończył szkołę muzyczną. Czyż to nie jest zrządzeniem losu, że akurat trafiłem w ręce lekarza muzyka? I to on napisał potem kilka piosenek dla mnie, a teraz jest twórcą piosenki Horyzont. Taką piosenkę o życiu i jego przemijaniu mógł tylko napisać człowiek, którego treścią życia jest codzienna walka o życie ludzkie, dodaje 74-letni wokalista.